I teraz on mówi, werset 31.
Now, he says, verse 31, what shall we then say to these things?
Cóż więc na to powiemy?
What's the answer?
Jaka jest odpowiedź?
If God be for us, who can be against us?
Jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Mam dla ciebie wieści.
Well, I got news for you. A lot of people can be against you.
Wiele ludzi będzie przeciwko tobie.
A lot of things can be against you, even if God's for you.
Wiele rzeczy będzie przeciwko tobie, nawet jeśli Bóg jest za tobą, ale nic nie może być przeciwko tobie zwycięsko, bo wszelka broń ukuta przeciwko tobie będzie bezskuteczna.
But nothing can be successful against you. Why? Because no weapon formed against you shall prosper. It does not say there shall be no weapon formed.
I to nie mówi, że nie będzie żadnej broni przeciwko tobie, ale mówi, że wszelka ukuta broń będzie bezskuteczna przeciwko tobie.
It says no weapon formed will be will prosper against you. Is that right? So don't be surprised when there's weapons formed against you.
Więc nie czuj się zaskoczony, kiedy są przeciwko tobie ukute bronie.
Just stand and know that that weapon cannot prosper.
Po prostu stań i wiedz, że ta broń będzie bezskuteczna.
See, what most people do is they get to the place where when the weapon is formed, they fall apart.
Widzisz, to co większość ludzi robi, to dochodzą do miejsca, gdzie kiedy broń jest ukuta przeciwko nim, oni się rozpadają i wtedy ta broń rzeczywiście jest skuteczna, bo teraz nie stoją na swojej pozycji w Chrystusie.
And then the weapon actually prospers against them because now they're not standing in their position in Christ.
Więc oni widzą broń, widzą górę i nagle oni poddają się.
So they see the weapon, they see the mountain, and all of a sudden they just buckle. And then they go through hell for a period of time, and then they say, why didn't the scripture work?
Potem przechodzą przez piekło przez jakiś czas, a potem mówią, dlaczego twoje słowo nie zadziałało? Bo ty pozwoliłeś broni być skuteczną.
Because you let the weapon prosper. Because your job is to do what?
Bo twoim zadaniem jest co? Stać w wierze.
Stand in faith.
Czyli co?
Which does what?
Wiara się nie chwieje.
Faith doesn't waver.
A to oznacza co?
Which means what? See, this is a wave.
Zobacz, to jest fala.
So if faith doesn't waver,
Więc jeśli wiara się nie chwieje,
the same all the time.
taka sama, cały czas. Tak jak rozmawialiśmy o 9 rano.
Just like we talked about at 9 o'clock. Do you get that? The same.
Rozumiecie? Taka sama.
Always the same.
Zawsze taka sama.
See, when you're always the same, the devil can't tell you got an effect on you.
Widzisz, kiedy jesteś zawsze taki sam, diabeł nie może powiedzieć, że ma jakiś efekt na ciebie.
See, there's this thing that we talked about, both just in common people, people it's like a shark smelling blood in the water.
Jest taka rzecz, o której rozmawialiśmy, że jeśli obydwaj po prostu zwykli ludzie słyszymy o tym, że to jest tak jak z rekinem wyczuwającym krew w wodzie, wpadają w taki szał.
You go into a feeding frenzy, right?
No i mieliśmy zwyczaj mówić, nie pozwól, żeby ten ktoś wszedł do twojej głowy.
We used to say, don't let this guy get in your head, right?
Oni spróbują najpierw rozgryźć cię psychicznie przed walką.
They try to psych you out before a fight. Don't let him get in your head. Or they'll say, the whole point, you try to draw first blood.
Nawet nie pozwalaj mu wejść do głowy. Bo rzecz w tym, żebyś zdobył pierwszy przewagę.
Why? You draw first blood.
Dlaczego? Bo jeśli ty pierwszy zdobędziesz przewagę, innymi słowy, jeśli wskoczysz na ring i przywalisz mu w nos i on krwawi, jest wtedy efekt psychologiczny.
You jump in there and bust the guy's nose, then there's a psychological effect. And you want to have that effect on your enemy.
I wtedy, no wiesz, ty chcesz mieć ten efekt na twoim wrogu, nie chcesz, żeby twój wróg miał go na ciebie.
You want your enemy to have that effect on you, right? And so there's this thing that whenever you see the mountain or you see the weapon being formed against you, that the purpose of that mountain and the weapon, number one, is to destroy it.
Więc jest taka kwestia, że kiedykolwiek ty widzisz górę albo widzisz jakąś broń, która jest stworzona przeciwko tobie, to powodem, dla którego jest ta góra i ta broń, to po pierwsze, żeby cię zniszczyć.
Essentially, that's the purpose.
Przede wszystkim to jest ich cel, ale ta widzialna część tych rzeczy ma na celu, żebyś się ugiął, żebyś się poddał, wycofał, żeby sprowadzić strach, żebyś zrezygnował.
But the of it is to cause you to buckle, to cause you to quit, to back off. It is to bring fear so that you'll quit.
I ponieważ On wie, że nie może cię pokonać, dopóki sam się nie poddasz.
And because he knows unless you quit. See, you stand there with your shield of faith, he can't beat you.
Widzisz, jeśli stoisz za twoją tarczą wiary, On nie może cię pokonać.
But the minute you turn to run, you have no armor on your back.
Ale w chwili, kiedy ty odwracasz się, żeby uciec, to nie masz żadnej zbroi na swoich plecach.
Now, God's got your back if you trust him.
Technicznie rzecz biorąc, Bóg osłania twoje tyły, jeśli Mu ufasz.
Do you get this?
Rozumiecie?
So the purpose of the mountain, the purpose of the weapon is to get you to drop your shield of faith and start looking and go, God, look at that mountain.
Więc celem góry i celem broni jest, żebyś ty rzucił na ziemię tarczę wiary i zaczął patrzeć tak: o mój Boże, spójrz tylko na tą górę.
No, keep your shield up. Keep your shield up, guess what?
Nie, trzymaj swoją tarczę wysoko, bo jeśli trzymasz ją wysoko, to zgadnij co?
You'll never even see the mountain. Why? Because you can't see through your shield.
Nigdy nawet nie zobaczysz góry, bo nie możesz widzieć przez tarczę.
It's on the other <laughs> side. Amen. Then you just keep on walking the same no matter what.
Wtedy tylko idziesz ciągle do przodu, bez względu na wszystko i kiedy dojdziesz do góry, to zgadnij co?
When you get to the mountain, guess what? It's gone.
Ona znika.
People say, how did you beat that mountain?
I ludzie pytają, jak pokonałeś tą górę?
You say, what mountain?
A ty mówisz, jaką górę?
Well, I just kept on walking.
Ja tylko szedłem do przodu, bo na tym polega wiara, zawsze taka sama.
Well, that's what faith is. It's always Amen? All right, now let's keep going.
Okej, idźmy dalej.